Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Dawno mnie nie było na kanale, ale w tym tygodniu zamierzam nadrobić i więcej Wam filmów przedstawić. Na pierwszy, że tak powiem, rzut to już robię podsumowanie półrocza i taki popularny tag, czyli Mid-year Book Free Freak Out tag, który jest na większości kanałów na BookTubie. I przygotowałam Wam moje propozycje i moje podsumowanie tego półrocza oraz plany na przyszłe miesiące tego roku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, no i że też może coś znajdziecie z tego dla siebie. I teraz pierwsze pytanie to jest najlepsza książka półrocza. I tutaj, słuchajcie, w ogóle nie miałam wątpliwości, która to jest dla mnie książka. Książka, która mnie zachwyciła i którą jestem oczarowana. I to jest Życie Violet Valérie Perrin, francuskiej pisarki. Słuchajcie, książka, która jest po prostu niesamowita. Jest recenzja na kanale, więc zachęcam Was do przeczytania. Jest też moja recenzja na Instagramie, więc też Was zachęcam. Ta książka, słuchajcie, urzeka. To jest książka, do której się wraca, która może też być takim Waszym przewodnikiem życiowym, napisana wspaniałym językiem literackim i jest tak poruszająca w prostocie, w ogóle gdzieś tam z, jakby z, niby jest napisana w prosty sposób, a z drugiej strony niesamowicie porusza. Więc bardzo, bardzo, słuchajcie, Was zachęcam. To jest dosłownie moje odkrycie tego roku i myślę, że to będzie najlepsza książka dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli Życie Violet Valérie Perrin. To jest pierwsze pytanie. Kolejna, najlepszy sequel. I powiem Wam, akurat w tym półroczu nie czytałam dużo jakiejś kontynuacji. Część dopiero przede mną, bo mam trochę takich kontynuacji, ale jeszcze jakby nie zaczęłam ich czytać. Natomiast jedną mam i też uważam, że jest bardzo dobra. To jest Niespełniona miłość z cyklu Wydziedziczone Mirosławy Karety. Książka obyczajowo-historyczna, Mi się akurat podobało, bo Mirosława Kareta stosuje taki bardzo ciekawy zabieg łączenia literatury faktu, czyli jakichś tam dokumentów, czasopism, dzienników z fikcją literacką. Tu akurat opisuje czasy, kiedy no, początków tworzenia się jakby feminizmu, ruchu sufrażystek, a dodatkowo jakby cały czas mamy o malarzach końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku. Więc jeśli kogoś interesują takie powieści obyczajowo-historyczne i takie powieści, gdzie może coś wyciągnąć, nie tylko z fikcji literackiej, ale tak samo z literatury faktu, no to polecam, więc to jest taki sequel, kontynuacja. Aczkolwiek powiem Wam, z takich, które wydają mi się, że będą lepsze, to już mam przygotowane, czyli Bagno Przemysława Piotrowskiego, czyli kontynuacja o Igorze Brudnym. Mam też Harlana Cobena, Brakujący element i myślę, że to już niedługo jakby zacznę. Więc myślę, że to te będą jakby chyba lepsze. Teraz nowość, której nie przeczytałam. Nowość, której nie przeczytałam, ale powiem Wam, na pewno będzie to jedna z pierwszych, po którą sięgnę. To jest Echo Thomasa Olde Heuvelta. A tak się wymawia jego nazwisko. Powieść, słuchajcie, która bardzo mnie zaintrygowała, jakby sam opis tej powieści i to, jak czytałam recenzję, i mimo tego, że jest dosyć spora objętościowo, to nie ukrywam, że no już cały czas patrzę na półkę, żeby po nią sięgnąć. Jest to powieść niderlandzkiego młodego pisarza i chyba jego nawet debiut literacki, gdzie opisuje, to w zasadzie jest taki thriller, thriller górski. Ja kocham góry, kocham wspinaczkę też górską, więc tym bardziej tutaj mnie chyba pociąga, myślę, że przez to. I książka dotyczy, że jedna, jakby nasz główny bohater, siedząc gdzieś tam w jakiejś tam restauracji, nie wiem, w pubie, szwajcarskim pubie, zauważa na fotografii górę, która go dosłownie urzeka i którą postanawia zdobyć. No i ta góra staje się jego takim przekleństwem. Więc ja jestem bardzo ciekawa, co tam się wydarzy na tej górze. No i to jest taka nowość, której nie przeczytałam, ale mam ją w planach.
Kolejne pytanie to jest wyczekiwana premiera w drugim półroczu. E, tutaj powiem Wam, zastanawiałam się długo, ale myślę, że taką premierą, na którą naprawdę naj-, bardzo, bardzo czekam, to jest Ostatni raz Helgi Flatland z wydawnictwa poznańskiego. Czytałam inne książki tej autorki, a i zawsze gdzieś tam no, bardzo mnie poruszały. W ogóle uwielbiam tą serię pisarzy skandynawskich. A ta powieść ma dotyczyć relacji między umierającą matką a dorosłą córką. Te relacje, ja uwielbiam takie książki, wiecie, psychologiczne, o takich trudnych relacjach i tu wydaje mi się, że ta książka właśnie będzie o takiej bardzo trudnej relacji między matką a córką, taką chyba podsumowującą całe życie. I myślę, że to będzie tak. To jest coś, na co, na co czekam, wyczekuję tej premiery. Mm, największy zawód. I tu powiem Wam, że największy zawód dla mnie to było Nic tu po was. Książka, którą wiele osób się zachwycało i może dlatego dla mnie ona się okazała takim zawodem, bo miałam wobec niej bardzo duże oczekiwania. No a dla mnie okazała się no, totalną porażką i jeśli chodzi o konstrukcję całej powieści i o fabułę, która no, według mnie była taka bardzo nierealna. A pokrótce powiem Wam, że Nic tu po was Kevin Wilson opowiada, myślę, że było dosyć głośno o tej książce, o rodzeństwie, które cierpi na taką genetyczną chorobę, że w wyniku stresu jakby same wytwarzają ogień i się spalają, natomiast nic im się nie dzieje, natomiast może się coś wydarzyć innym, zdarzyć innym osobom. Opiekuje się nimi e, przyjaciółka mm, matki, raczej może nie matki, macochy e, tych dzieci. No i tu są jakby takie niby opisane trudne relacje, czyli ojca z tymi dziećmi, tej macochy z tymi dziećmi, tej opiekunki tych dzieci z tymi dziećmi. Między tymi dziećmi też jest, jest skomplikowana relacja, ale wszystko, powiem Wam, jest opisane tak pobieżnie, Ta książka według mnie miała duży potencjał, ale została, został ten potencjał zmarnowany przez właśnie takie skrótowe opisywanie tych relacji, przez wiele niedopowiedzeń, przez błędy czasami w fabule. No i dla mnie to było największe rozczarowanie, ale tak jak mówię, być może dlatego, że się więcej spodziewałam, bo czytając recenzje innych. Największa niespodzianka. Największa niespodzianka półrocza, no to właśnie to życie Violet, Valerie Perrin. To była dla mnie naprawdę, to było odkrycie dla mnie tego, tego roku. To jedno. I druga książka, słuchajcie, to dla mnie było jeszcze chyba większe odkrycie, to była Stara Słaboniowa i Z piekła duchy. Dlaczego odkrycie? Dlatego, że po pierwsze ja nie przepadam za literaturą fantasy, rzadko taką literaturę czytam. Po drugie, nie lubię takich połączeń, czyli fantasy rzeczywistości, a ta książka po prostu też mnie urzekła. Uważam, że jest to rewelacyjna książka. No ja postanowiłam, że muszę ją też mieć na swojej półce i jeszcze jej nie mam, ale, ale zamierzam ją sobie dokupić, bo czytałam ją w e-booku. No i powiem Wam, mądrość tej starej Słaboniowej, to jak też autorka potrafi bawić się, czyli mitami słowiańskimi, jakimiś starymi rytuałami, przerzucić to, tą wiedzę jakby ludową też na współczesność, no to jest rewelacyjny zabieg. I tak jak mówię, wychodzi tutaj, że ta mądrość ludowa to ma coś właśnie, ma coś w sobie i ta mądrość życiowa. Więc naprawdę no, świetna książka, gorąco, gorąco polecam. Książka, na której się śmiałam. Ja po takie książki sięgam najczęściej wtedy, no, kiedy coś robię, czyli kiedy nie, nie muszę zaangażować za bardzo z, swojego umysłu do tego, żeby się skupić. I nie ukrywam, że takie książki to najczęściej słucham w audiobooku, rzadko czytam. I I są to najczęściej albo książki Alka Rogozińskiego, albo Olgi Rudnickiej. A i w, w tym półroczu czytałam kilka takich, w zasadzie słuchałam, tak jak mówię, ale chyba taką, która rzeczywiście, na której się śmiałam, to był bardzo cichy rozwód. Jak to małżeństwo, chcąc się po cichu rozwieść, można powiedzieć, rozwaliło pół Warszawy, więc jeśli chcecie się pośmiać, no to tu na pewno będziecie się śmiali na tej książce. Nowy fikcyjny crush. To jest takie pytanie, gdzie też widziałam na innych booktubach, że wszyscy mówią, że to bardziej pytanie chyba do młodzieży niż do osób, powiedzmy, w takim średnim wieku jak ja, <laughs> chociaż uważam siebie za, za kogoś młodego dalej. Ale powiedzmy, gdybym miała kogoś wybierać i się, powiem Wam, długo zastanawiałam, to chyba było jedno z najtrudniejszych takich pytań, to wybrałabym Kostasa Tosidosa z książki Katarzis Macieja Siembiedy. Bohater, Grek, który no, walczył w czasie drugiej wojny światowej, później zamieszkał w Polsce i jak jakby to jego dobre serce przyczyniło się do tego, jak musiał wiele, wiele wycierpieć. Niesamowita też historia polskich Greków opisana tutaj przez Macieja Siembiedę, więc tutaj też Was gorąco zachęcam. Świetnie się czyta tą książkę, bardzo wiele wątków tutaj mamy, tak jak mówię, i polscy Grecy, i um, grecka partyzantka w czasie drugiej wojny światowej i zaraz po, kiedy walczyli z nacjonalistami. Dodatkowo też mamy okres dwudziestolecia międzywojennego i przemyt między wolnym miastem Gdańsk a na przykład Gdynią, więc wiele, wiele ciekawych takich wątków, koligacji gdzieś tam rodzinnych, tajemnic. Polecam też. Kolejne, słuchajcie, pytanie to jest nowa ulubiona postać. To jest też strasznie trudne pytanie. Ja powiem Wam, w tym roku przeczytałam no, ponad siedemdziesiąt, raczej w półroczu ponad siedemdziesiąt książek i ciężko mi było wybrać. Większość bohaterów lubię, tak, w książkach. Jak już czytam, no to Staram się podejść jakby do każdej postaci i obdarzyć ją sympatią jakąś, ale chyba taką, która mnie urzekła i z którą chyba bym się utożsamiała, to jest aptekarka, czyli główna bohaterka ma na imię Katia, aptekarka Magdy Skubisz. Powiem Wam, jest to powieść oparta na, na faktach. Magda Skubisz też, żeby być bardziej wiarygodną, skończyła kurs zielarski. Dzięki temu ta książka naprawdę przedstawia jeszcze większą wartość. A dlaczego mówię, że Katia? Dlatego, że ta bohaterka jest trochę podobna do mnie, czyli dąży do, realizuje swoje pasje mimo wszelkich przeciwności losu, mimo czasami złego postrzegania jej przez innych, mimo krytyki, to się nie poddaje i robi po prostu swoje, bo to kocha, bo to lubi i nie ma dla niej znaczenia właśnie krytyka i złe postrzeganie jej przez innych i nie boi się jakby tego robić. Więc dlatego no, to moja ulubiona bohaterka. Kolejne pytanie to jest książka, przez którą płakałam. I powiem Wam, jest to książka jedna z ostatnich, no, przy której nie da się nie płakać. Tutaj też jakby zastanawiałam się, czy nie dać jej do tego też wcześniejszego pytania, czyli moja ulubiona postać, ale chciałam dać jakby jakieś dwie różne książki. I to, powiem Wam, jest książka, przy której chyba najbardziej się wzruszałam. Nauczyciel z getta Mario Escobar. Książka o Januszu Korczaku. Mario Escobar, hiszpański pisarz, głównie porusza historie wojenne, ale tym razem jakby właśnie opisuje naszego polskiego bohatera, czyli Janusza Korczaka. Na pewno większość z Was zna tak książkę Król Maciuś Pierwszy, część inna może zna jego dzieła dotyczące pedagogiki, no i to, że przyczynił się do stworzenia właśnie Karty Praw Dziecka O N Z, te wszystkie jego dzieła, ale to, jak opisuje jakby Mario Escobar ostatnie lata życia Janusza Korczaka, a w zasadzie Henryka Goldszmita, bo tak naprawdę nazywał się Janusz Korczak, był Żydem, polskim Żydem, ale pisał pod pseudonimem właśnie Jan, Janusz Korczak. No to jest niesamowite. To te jego poglądy, te jego podejście do drugiego człowieka, mimo, wiecie, tylu takiego zła, którego otaczało, mimo no, ludzi, którzy dopuszczali się no, strasznych czynów, on potrafił dać tym swoim dzieciom w getcie właśnie zapewnić ten taki azyl, dać tą radość, pokazać im te pozytywy. To był człowiek, który potrafił zauważyć to, że coś jest, że szklanka jest do połowy pełna, a nie pusta. I to, jak przedstawiał tym swoim podopiecznym te swoje przemyślenia albo w sposób taki, poprzez jakieś anegdoty, historie, jak z nimi dyskutował, a ile przeżył i jakie było ciężkie, jakby z jakim ciężarem się borykał, tak? Szczególnie, żeby utrzymać ten sierociniec w getcie, no to to jest niesamowite. A jednocześnie potrafił zachować tą godność. No i te już, powiem Wam, te ostatnie mm, chwile, kiedy no, myślę, że większość z nas zna tą scenę, bo w wielu filmach jest ona umieszczana, czyli jak Janusz Korczak idzie ze swoimi podopiecznymi e, do, mm, przez ulicę jakby getta warszawskiego, żeby wsiąść do pociągu, który zawiezie ich do Auschwitz, no to to jest w ogóle już no, no niesamowite. Ale nie tylko jakby dla tej sceny, powiem Wam, cała książka jest bardzo, bardzo wzruszająca. No tak jak mówię, no i powiem Wam, wiele jest takich rzeczy, które powodują, że i tak trzeba się zatrzymać i coś przemyśleć, zastanowić się i nawet nad sobą i taki rachunek sumienia sobie zrobić. Więc gorąco też Wam polecam. A się rozgadałam. Widzicie, ale też się znowu wzruszyłam. Nowy ulubiony autor. Nowy ulubiony autor to powiem Wam jest bezapelacyjnie Valérie Perrin. I jest to odkrycie, tak jak powiedziałam, roku. Żałuję, że tylko jedna książka autorki została wydana w Polsce. Mam nadzieję, że będą wydane pozostałe, czyli wcześniejsza powieść Zapomniana Niedziela i teraz wiem, że wyszła też najnowsza we Francji trzy, z tytułem trzy.
Liczę, że wydawnictwo Albatros wyda po polsku te powieści. Jak nie, no to ja już widziałam, czyli Zapomnianą Nadzieję, czyli The Forgotten Sunday w wersji angielskiej. To na pewno wtedy przeczytam, bo po francusku niestety nie, bo nie znam. Ale tak, będę, myślę, że wyczekiwała każdej nowej powieści tej, tej autorki. I najładniejsza książka, no to znowu jest, zobaczcie, jaka jest to piękna, no. No wydawnictwo Albatros w ogóle, powiem Wam, to jest, no wydaje przepięknie te książki. E, tu jest jakby połączenie, słuchajcie, kolorów takich e, zwykłych z, e, no, z takimi żłobieniami złotymi, e, wypukłość, nie no, to jest rewelacja. E, no ale dodatkowo kolejną, czyli którą, żeby już się nie powtarzać, no to są Czarne skrzydła czasu Diane Setterfield. To też jest jedna z najpiękniejszych książek na, na mojej półce w tym roku. Piękne skrzydła, piękne wydanie, również tutaj no, w środku, no i tu cała seria butikowa to według mnie no, jest przepiękna. Więc to już z takich, tak powiem, standardowych pytań. Natomiast jeszcze jest oczywiście ostatnie, czyli moje plany na, na najbliższe miesiące. No i tutaj, tak jak Wam podawałam wcześniej, czyli na pewno Echo. Do tego to jest nowość i po którą na pewno sięgnę. Druga książka, no, którą już od dłuższego czasu zamierzam przeczytać i myślę, że no, w najbliższym czasie też po nią sięgnę, to jest Shuggie Bain Douglasa Stewarta. Książka, która dostała Booker Prize w dwa tysiące dwudziestym roku i muszę na pewno, na pewno po nią sięgnąć. Kolejne takie, które sobie zaplanowałam, to tak jak Wam mówiłam, są kontynuacje, czyli Harlan Coben, Brakujący element, Przemysław Piotrowski, Bagno. Czekajcie, bo mi tu wszystko leci dosłownie. Tyle sobie przygotowałam dzisiaj dla Was jakichś książek. Również z takich książek Które na pewno będę chciała przeczytać. O, tutaj mam, tylko to jest akurat literatura faktu. To jest Patriarchat rzeczy. Książka, o której też dużo słyszałam, czyli jak jest tworzony świat pod mężczyzn i wszystko w zasadzie od wielu, wielu lat, kilkuset lat, cały czas jest jakby no tak to sterowane, żeby było dostosowane do mężczyzn, a nie do kobiet, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa tej książki. Więc to to. Z takich na najbliższych plany, najbliższych planów, przepraszam. I jeszcze tu mam tak, z takiego najbliższego to będzie Rytm Harlemu. Książka, po którą też zamierzam w niedługim czasie sięgnąć i która też, widzicie, jest bardzo ładnie wydana, twarda oprawa. Niby powieść kryminalna, ale właśnie osadzona w Harlemie z początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Jestem bardzo ciekawa, szczególnie że Colson Whitehead no, świetnie pisze, ma świetny styl, więc to to. I tu jeszcze mam taką ciekawostkę i to myślę, że to już będzie niedługo. Zanim wystygnie kawa japońskiego pisarza Toshikazu Kawaguchi. I powiem Wam, powieść taka intrygująca, bo gdybyś mógł cofnąć się w czasie, z kim chciałbyś się spotkać? Mała kawiarnia w Tokio pozwala swoim gościom na podróż w czasie pod warunkiem, że wrócą, zanim wystygnie kawa. No i takie bardzo intrygujące. Mamy opisane tutaj czterech takich bohaterów i powiem Wam, że bardzo mnie ta książka intryguje i myślę, że po nią sięgnę jako po pierwszą, szczególnie, że nie jest, widzicie, dosyć gruba, raptem tu jest dwieście stron, więc myślę, że ta pójdzie jako, jako pierwsza. Więc to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój, moje podsumowanie półrocza. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam miłego tygodnia. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do polubień i polecajek w komentarzu, jakie są Wasze najlepsze książki tego roku. Nie ukrywam, że jestem bardzo, bardzo tego ciekawa, bo szukam zawsze inspiracji takich dla siebie. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.